Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
No tak po prostu już jest, że stając w pobliżu zamkniętej w kamieniu sylwetki człowieka, towarzyszy nam pewnego rodzaju niesmak, z całą pewnością żal. Niesmak i żal wynikający z tego, że najzwyczajniej w świecie żywimy przekonanie, że się nie da. Że nie da się w jakiejkolwiek materii zawrzeć piękna i głębi ludzkiego życia. Piękna i głębi życia takiego człowieka, wielkiego papieża, który człowiekiem pozostał. Niemniej jednak to właśnie przy takich miejscach należy stawiać sobie pytanie, gdzie leży sekret dla tak udanego życia? Co, a może kto stoi za nim i sprawia, że owoce jego życia są tak obfite, że po dzień dzisiejszy nie jesteśmy ich w stanie przejeść? To jest pytanie o chrześcijaństwo, o świętość, o obfite owoce, które Bóg zamierzył w życiu każdego z nas. No więc gdzie jest sekret świętej popularności takich ludzi jak Wojtyła, Kowalska, Chrzanowska, Leduchowska, Chmielowski czy też Wyszyński? Aż 40 razy w czwartej, to jest Janowej Ewangelii, pada słowo menein, co można przetłumaczyć jako mieszkać, jako przebywać, a my najczęściej czytamy je jako trwać. To Jezus mówi do tych, których zaprasza na drogę świętości. Idzie o to, aby trwać. To znaczy On jest krzewem winnym, my jesteśmy latoroślami i mamy w Nim trwać. Tylko tyle? Tak, tylko tyle. To znaczy inaczej, najpierw tyle. Najpierw pozwolić Bogu coś uczynić w nas i dla nas, zanim my coś dla Niego uczynimy. Najpierw pozwolić, aby to Jego Słowo przemówiło do mnie, aby ono mnie ukształtowało, aby ono mnie oczyściło, bo przecież to Słowo to jest Jezus, a Słowo Jezusa jest i duchem, i życiem. Duch odnawia, rodzi życie. A zatem, jeżeli chcemy pełnić wielkie dzieła Boże, jeżeli chcemy, aby owoc naszego życia trwał i był obfity, to najpierw trzeba pozwolić Bogu ten owoc zacząć w nas kształtować.
No dobrze, ale co z tego wszystkiego dla nas, dla mnie? Po pierwsze, Jezus mówi, używa tam imperatywu. Masz trwać. Poza tym jest to czas absolutnie teraźniejszy. Trwanie w Jezusie dotyczyło bliskiej z Nim relacji apostołów w czasie Jego ziemskiej działalności. Trwanie w Jezusie dotyczyło apostołów także w okresie popaschalnym. Trwać w Jezusie to jest czas teraźniejszy także dla nas. Tu i teraz żyjących i z taką, a nie inną rzeczywistością zmagających się. Ale czy to wystarczy? Czy tego rodzaju trwanie w miłości to jest wszystko, co można by rozumieć po chrześcijańsku? No nie. Mistyka miłości i mistyka służby to jest dopiero całość. Czym jest ta służba? Bez tego wszystko to, o czym mówimy, o miłości i trwaniu w Jezusie, byłoby fałszywe, byłoby tandetne, to byłaby jakaś błyskotka, może nawet pewnego rodzaju moralizatorstwo, przecież nie o to chodzi. Tak więc trwanie w Jezusie i oczyszczanie przez Słowo ma dawać owoc. Owoc nie dla mnie, ale dla innych. Dla tych, którzy razem ze mną, którzy obok mnie, którzy w mniej czy bardziej spektakularny sposób zmagają się ze swoją codziennością, przezwyciężają różnorakie problemy, doświadczają własnych ograniczeń, stawiają pytania, zmagają się z wątpliwościami. Może w tym trudnym czasie opłakują także śmierć najbliższych. Oni mają prawo do owocu, który ja pielęgnuję wskutek trwania z Jezusem. Oni mają prawo. Ja mam obowiązek ten owoc im dać. I co to jest? No to jest chrześcijaństwo. To jest świętość. To jest Ewangelia. O to chodziło Jezusowi, o to chodziło apostołom. Dobrze by było, aby wreszcie i nam zaczęło o to chodzić. Na ten czas, niełatwy czas, ale dobry czas dawania świadectwa, na czas trwania, na czas służby i miłości. Niech dobry Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi, broni, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Pana. Bogu niech będą dzięki.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.